Cześć, witam serdecznie w siódmym odcinku serii technicznej. Zgodnie z zapowiedzią, tak jak mówię, seria z płytami, podstawowa kolekcja, znaczy seria z podstawową kolekcją płyt winylowych z mojej kolekcji została zakończona. W związku z tym seria techniczna. Moi drodzy, w tym odcinku chcę Wam pokazać sprzęt, który posiadam. Tego Duala 604 już co po niektórzy widzieli, natomiast jest to dla mnie gramofon zastępczy. Natomiast posiada legendarną wkładkę Shure V15 typ trzeci z japońskim zamiennikiem igły firmy Jiko. Wkładka Shure V15 3 była produkowana w latach 1973-1978, także body mamy oryginalne, natomiast zamiennik jest, jeżeli chodzi o igłę. Nacisk tej wkładki nieprzekraczalnie od 0,75 do 1,25 grama. Zalecany 1 gram i tutaj 1 gram jest już ustawiony. Pod co to jest podłączone? A jest to podłączone, moi drodzy, pod Kenwooda KRA 5070. <clears throat> To jest amplituner, który póki co naprawdę mi spokojnie wystarczy. I na razie po prostu nie mam jakichś wielkich wymagań co do sprzętu. Kolumny to kolumny firmy JBL TLX 320. Tutaj widać jedną, tutaj jest druga. Stoją tak i odtwarzam na razie tak z racji tego, że sprzęt stoi na dość długiej komodzie i muszę po prostu przesunąć jeszcze kawałeczek, żeby drugą kolumnę wstawić w tamto miejsce. Żeby po prostu uzyskać odpowiednie brzmienie. Natomiast, moi drodzy, sporo też sprzętu, głównie jeżeli chodzi o amplitunery, posiadam w swojej drugiej piwnicy obok domu. Tam między innymi, jeżeli chodzi o gramofony Technics SLBD 20, z którym mam nadzieję kiedyś odcinek zrobię. Natomiast to nie jest wszystko. To jest w tym momencie sprzęt, którego używam. Na pewno jest tam jeszcze amplituner Technicsa z drugiej, wzmacniacz raczej Technicsa z drugiej połowy lat 90. W tym momencie zapomniałem symbolu. Natomiast chodźmy jeszcze na dół, bo to nie jest wszystko.
Moi drodzy, tutaj drugi gramofon, Dual 704, widoczny z daleka. Ten Shure V15 właśnie oryginalnie był montowany w tym gramofonie, natomiast tutaj część mojej kolekcji w tej chwili nie to jest Kallax 16-półkowy, więc na jednej półce około 100 winyli. Tutaj muzyka zagraniczna. Natomiast tutaj w sumie 10 okien. Tutaj dwójka Kallax i początek kolekcji polskiej. Tutaj czwórka i tutaj czwórka. Gdyby nie to, że tutaj jest łóżko rozłożone, to byście zobaczyli tą kolekcję w całej okazałości. Natomiast generalnie ktoś mnie tam pytał, ile tego jest. No, samych winyli będzie około 2000.